Takich metod, ale to było charakterystyczne dla mnie i jest jakoś charakterystyczne dla mnie i dla naszego Kościoła. Że my cały czas patrzymy, czy my się przesuwamy do przodu. Amen? Żyjemy w takim czasie, jakim żyjemy. Nie mamy przebudzenia, nie nawraca nam się 100 osób rocznie, nie mamy wydawnictwa, nie mamy telewizji, nie robimy wielkich ogólnopolskich konferencji. Okej, jest taki czas. Ale w tym, co robimy, chcemy być posłuszni i chcemy widzieć, że to ma sens chociaż w jakimś wymiarze, do którego Bóg nas prowadzi. Dlatego mamy to spisane, umieszczamy to na stronach internetowych, co jest naszą misją, co jest naszą wizją, jakie cele osiągamy i myślę, że to jest coś fajnego. I też w jakiś sposób coś, co nas wyróżnia, ponieważ jak rozmawiam czasami z ludźmi, to nie jest to takie powszechne. Generalnie jest Kościół, no bo jest Kościół, no i tam wszyscy robią coś, ale nie ma takiego nacisku, takiego ostrza, żeby osiągać rzeczy, które chcemy widzieć. Żeby je, mamy cel, mamy plan, dobra, kończmy to. Wiesz, jak kupowaliśmy kazalnicę. Chcieliśmy kupić sobie nową kazalnicę, taką z pleksy zrobioną. Wiesz, ja powiedziałem, słuchajcie, zrobimy to tak, że za tydzień w niedzielę zbierzemy całe pieniądze na tą kazalnicę. Przygotujcie się. <laughs> Kosztowała tam chyba z 2000 czy coś. I mówię, słuchajcie, za tydzień wszystkie te pieniądze mają być. Albo jedna osoba przyniesie 2000, albo dwie po 1000, albo jedna 1000, a dwie po 500. Nie wiem, jak to zrobimy, za tydzień to będzie. I dziewczyna wyszła, zaczęła zbierać pieniądze. Mówi, taki jest cel, tu macie cegiełki, tu proszę po 200 zł, tego, rozeszło się. Ja patrzę, ile tego jeszcze masz? A jeszcze dwie za 500. No jakoś tak się nikt nie rusza. Wysłuchajcie. Taki jest cel. Powiedzieliśmy, że dzisiaj to zbierzemy. Nie wyjdziemy, dopóki tego nie sprzedam. <laughs> Ciach, już było sprzedane, kazalnica była kupiona. I ja nie wiem, niektórzy ludzie się wykańczają przy mnie. <laughs> Nie każdego Bóg powołał, żeby ze mną pracować, ale na pewno jest to w jakiś sposób coś, co nas wyróżnia. Czasami to sprawia, że ludzie nie wytrzymują, ale tacy jesteśmy. Jak pojechaliśmy do Afryki i przyszedł mi pomysł, żeby po prostu, żeby kupić 100 rowerów dla pastorów w Afryce. Przyjechałem do kościoła i powiedziałem, słuchajcie, kupimy 100 rowerów. Nie wiem, ile to czasu zajmie, ale od dzisiaj już je sprzedajemy. I ludzie zaczęli kupować rowery. Pół roweru, cały rower, <laughs> dwa rowery, ktoś kupił 10 rowerów. Nie wiem, ile to, półtora roku czy rok trwało. Kupiliśmy 100 rowerów. Powiem wam, wierzę w takie rzeczy, bo wtedy wiadomo, że coś się dzieje.
Do mnie bardzo przemawia to, kiedy Jezus mówi o minach i mówi po prostu do tego ostatniego, który oddał jedną minę, mówi: ty draniu, trzeba było do banku to oddać. No mnie to przemawia. To jest wymierne. Mógł to oddać do banku. By miał lokatę na 7% w stosunku rocznym i byłoby przynajmniej jakiś pożytek, a trzymał to w skarpecie. Takie rzeczy do mnie przemawiają. To coś mówi. Przemawia do mnie to, kiedy Jezus mówi, że powierzą mu prawdziwą wartość, tak? Jeżeli będzie fałszywej mamonie niesprawiedliwości wierny. Do mnie to przemawia. Jeżeli można coś policzyć, jeżeli można to umieścić w grafiku, jeżeli można powiedzieć datę, jeżeli można powiedzieć, co zrobimy i co osiągniemy, to ja to kocham. I to jest nasza cecha. I oczywiście nie każdy kościół tak musi robić, nie każdy musi mieć takie myślenie. Jedni są bardziej proroczy, inni bardziej wstawienniczy, inni bardziej może ewangelizacyjni. My jesteśmy tacy. Ale mi to pasuje, bo ja po prostu wiem, że dokądś zmierzam. Jak mieliśmy... To jest takie jest moje powołanie, taki jest mój kościół. To tak zawsze będzie. Słuchajcie, to też jest ważne, to może tylko wspomnę. Nie można zrobić kościoła wbrew pastorowi. Nawet pastor wbrew sobie kościoła nie zrobi. Kościół zawsze będzie taki jak pastor. Jest trudno. Możesz się przeprowadzić. <laughs> Nie ma wyjścia, nie ma zboru dla ciebie w twoim mieście. Tak już będzie, to jest połączenie, bo to są naturalne owoce. Owoc pracy pastora to jest jego kościół. To, co on ma w głowie, w sercu, w wierze, to później to wychodzi. Wiecie, jak ja byłem pastorem w Jezus jest Panem, my nigdy nie mieliśmy problemu z pieniędzmi. Dlaczego? Bo ja o tym głosiłem, mówiłem i to, co głosisz, to masz w kościele. Bo wiara jest ze słuchania. Jak głosisz w kościele, że nadchodzi wielki ucisk i że wszyscy przejdziemy próbę i to jest główne poselstwo, to już po jakimś czasie wszyscy już są w tej próbie. I nikt nie próbuje rozwiązać swoich problemów, tylko wszyscy szukają, oczywiście to może mieć pozytywne kształtowanie ich, bo oni wtedy będą wszyscy szukać w sobie problemów i wierzyć, że ten ucisk oczyszcza ich z tych problemów, będą dążyć do uświęcenia i nie mówię, że to musi być coś złego z tego. Tylko że, ale jakkolwiek będzie to to, co jest głoszone. I wszyscy po prostu, wiesz. Pamiętam, jak w szkole biblijnej byliśmy i Lester Sumrall głosił i on mówi, chrześcijanie się kłócą, czy będzie najpierw ucisk, a potem pochwycenie, czy najpierw pochwycenie, a potem ucisk. I on mówi, jak wy myślicie? Wiesz, konsternacja, Lester Sumrall pytania studentom zadaje. A on mówi, ja myślę, że każdy będzie miał według swojej wiary. <laughs> I oczywiście tak nie jest, to jest żart, bo Bóg wszystko zaplanował i będzie tak, jak On zaplanował. Nie rozstrzygam tutaj teraz kwestii eschatologicznych, ale prawda jest taka, że Kościół jest tak budowany, jak ten, który go prowadzi i ci, którzy głoszą, go budują i to, co wkładają. Jeżeli mówimy w Kościele, że to, słuchajcie, to my, ten Kościół jest odpowiedzią dla naszego miasta.
To nie ma takiej możliwości, żeby głosić o tym 2 lata i żeby ludzie mogli komfortowo siedzieć na krzesłach. Będzie ich wszystko parzyło. <laughs> I będą musieli zacząć żyć, będą chodzić po ulicach i będą myśleć, moje miasto, moje miasto, moje miasto. Mam sąsiadów, mam sąsiadów. Boże, już zapomniałem, że mam sąsiadów. Pastor znowu w niedzielę mi przypomniał, że mam sąsiadów. <laughs> Jeden człowiek przyszedł do pastora i mówi, pastorze, ja po prostu już mam dosyć. Po prostu muszę zmienić pracę. Moja praca to jest największa dziura w ziemi w mieście, najciemniejsza. Mówi, czemu? Słuchaj, tam gołe kobiety na kalendarzach wiszą, po prostu ludzie przeklinają. Mówi, tam jestem jedynym chrześcijaninem w tej pracy. Módl się ze mną, żebym mógł zmienić pracę. A pastor do niego mówi, o nie, nie mogę się modlić, bo jak ty będziesz stamtąd zabrany, to ostatnia nadzieja będzie zabrana. Musisz tam zostać. <laughs> Amen. A to jest, ja mówię tylko o pewnej cesze. I my jesteśmy kościołem, który ma swoje cechy. Amen. Do nas goście przyjeżdżają usługiwać. Zawsze wyjeżdżają błogosławieni. Dlaczego? Bo ja też jeżdżę usługiwać do innych zborów. <laughs> Wiem, jak jest. Amen. Słuchajcie, mamy dzisiaj gościa. Błogosławmy go należycie. Korzystaliśmy z jego dóbr duchowych. Cóż wielkiego uczynimy, jeżeli damy mu nasze naturalne, jak mówi Pismo. Amen. I cały Kościół tak żyje, nikt nie myśli w kategoriach na zasadzie, że o, to jest ten element w tym zborze, który mi się nigdy nie spodoba. Nie ma tak. 2 lata mu się nie podoba, trzeci rok zmienia członkostwo. <laughs> To, co jest w pastorze, to jest w ludziach. We mnie jest cały czas oczekiwanie wymiernego rezultatu. Kiedyś byłem oskarżany, ktoś mi powiedział, że Marek, ty po prostu bardziej kochasz po prostu te wszystkie cele, które sobie wyznaczasz, niż nas. <laughs> I ludzie przychodzili, mówili, jak tak można? Zaczęli wymyślać po prostu. Dlaczego Iza w czasie nabożeństwa siedzi obok ciebie z przodu, a ktoś inny dziećmi się zajmuje? Co ona bardziej kocha ciebie i służbę niż swoje dzieci? W ludziach coś się rodzi. No trudno. Ja tam kocham bardziej swoją żonę niż mój kościół. Bardziej kocham, żeby zobaczyć to, co Bóg chce zrobić, niż ludzi, których Bóg mi dał do zrobienia tego. Sorry. Nie będę teraz... Miałem takie okresy, że próbowałem mieć inny kościół niż sam będąc inny. Jak zaczęliśmy kościół Droga, to też był taki specyficzny czas, wtedy tam się dużo działo w Warszawie. I pierwszym naszym takim pomysłem było, że stworzymy oazę, że stworzymy takie miejsce, taki azyl dla wszystkich. Słuchajcie, po 1,5 roku myślałem, że się wykończy. Ja i azyl. Ja i miejsce bezpieczeństwa. Przychodziłem, o, chwała Panu, że jesteście, nie chcecie, nic nie róbcie, ważne, serduszko otwórzcie dla Pana, będzie dobrze, Bóg nas wszystkich kocha. Pamiętam kiedyś takie nabożeństwo mieliśmy, takie długie, mówiłem o Bożej miłości, później mówiłem, chodź tutaj do mnie, tak jak do swojego ojca, przytulę cię, modliłem się o każdego przytulając. Już tego dnia po południu wiedziałem, że coś jest nie tak.